Przygotuj się na odkrycie jednego z najstarszych i najpotężniejszych sekretów życia w równowadze i przejrzystości – świadomego oddychania. Od wieków kultury na całym świecie rozumieją, że oddychanie to znacznie więcej niż dotlenianie organizmu. To połączenie ciała, umysłu i ducha. Podczas tej podróży będziemy odkrywać starożytne praktyki, takie jak pranayama, kundalini i nadi shodhana. Techniki, które mają moc zmiany naszej percepcji i prowadzą nas do stanu głębokiego spokoju. Zostaw lajka i subskrybuj, aby głębiej zagłębić się w praktyki, które przybliżają nas do naszej prawdziwej esencji. A co jeśli powiem Ci, że kluczem do znalezienia równowagi i przekształcenia Twojego życia jest sposób, w jaki oddychasz? Może się to wydawać proste, ale oddychanie to coś więcej niż tylko czynność automatyczna. Każdy wdech jest okazją do ponownego połączenia się ze swoim ciałem, umysłem i czymś większym. Od pierwszej chwili życia oddech towarzyszy nam jak niewidzialna nić, utrzymując nas w kontakcie z teraźniejszością i naszą własną istotą. Ale często oddychamy, nie zdając sobie sprawy z potencjału ukrytego w tym bardzo naturalnym geście. Wyobraź sobie przez chwilę, że świadomie dostosowując rytm oddechu, możesz poczuć się spokojniejszy, bardziej skupiony i bardziej połączony ze sobą. Prawda jest taka, że na przestrzeni wieków mistrzowie z różnych kultur odkryli, że oddychanie nie tylko utrzymuje nas przy życiu, ale jest także potężnym pomostem pomiędzy ciałem i duchem. Narzędzie do dostosowania naszych emocji, oczyszczenia umysłu i otwarcia drzwi do głębszej świadomości. W ciągu następnych kilku minut wspólnie zbadajmy, w jaki sposób praktyki uważnego oddychania mogą być ścieżką do samowiedzy, równowagi i osobistej transformacji. Odkryjemy, że oddychanie jest darem i jeśli będzie praktykowane z intencją, może doprowadzić nas do pełniejszego, bardziej połączonego życia. Weź głęboki oddech i pozwól sobie zanurzyć się w tę podróż, która pomimo ciszy głęboko rezonuje z każdym z nas. Na przestrzeni dziejów wiele tradycji duchowych rozumiało moc oddychania jako coś znacznie wykraczającego poza akt fizyczny. W starożytnej filozofii hinduskiej pojęcie pranayamy wyłoniło się jako podstawowa praktyka. Prana oznacza energię życiową, a ayama oznacza kontrolę, przedłużenie. Razem te słowa odkrywają tajemnicę. Świadomie kontrolując swój oddech, możemy kontrolować przepływającą w nas energię życiową. Starożytni mistrzowie wierzyli, że harmonizując tę energię, możemy połączyć się z naszymi najgłębszymi jaźniami i odkryć źródło wewnętrznego spokoju. Nie tylko w tradycji hinduskiej, Ale w wielu kulturach oddychanie jest postrzegane jako połączenie pomiędzy ciałem, umysłem i duchem. Na przykład w taoizmie istnieje praktyka zwana janki, która ma na celu koncentrację i udoskonalenie ki, energii życiowej przepływającej przez ciało. Mistrzowie taoizmu nauczali, że świadomie oddychając, człowiek może oczyścić się z zanieczyszczeń i przywrócić wewnętrzną równowagę, harmonizując z naturalnym rytmem wszechświata. Te starożytne praktyki to nie tylko mistyczne rytuały. Niosą ze sobą głęboką wiedzę o tym, jak nasze ciało i umysł są ze sobą powiązane. Każda technika została opracowana, aby pomóc osobie ponownie połączyć się z własną istotą i otaczającym ją światem. Oddychanie jest częstą czynnością, ale jeśli jest wykonywane świadomie, staje się pomostem do bardziej zrównoważonego i harmonijnego życia. Dowiedzmy się trochę więcej o niektórych z tych praktyk. Zbadamy, w jaki sposób techniki takie jak pranayama, przebudzenie energii kundalini i oczyszczenie poprzez nadi shodhana mogą poprowadzić nas w podróż do samopoznania. Każda z tych tradycji uczy nas, że zwracając uwagę na swój oddech, jesteśmy w stanie uwolnić się od napięcia, zrównoważyć nasze energie i otworzyć się na nowy sposób patrzenia na życie. Teraz, gdy rozumiemy znaczenie oddychania w starożytnych tradycjach, przyjrzyjmy się trzem podstawowym praktykom, które pomagają nam osiągnąć równowagę i przejrzystość. Pranayama, przebudzenie energii, kundalini i oddychanie naprzemienne, znane jako nadi shodhana. Zacznijmy od pranayamy. U podstaw tej praktyki leży sztuka oddychania z intencją i świadomością. Często nasz oddech jest płytki i przyspieszony, co odzwierciedla niepokój i stres codziennego życia. Kiedy nauczymy się oddychać głęboko i rytmicznie, wysyłamy do ciała sygnał spokoju i bezpieczeństwa. Poświęcając chwilę na skupienie się na oddechu, tworzymy przestrzeń ciszy, w której możemy obserwować nasze myśli i emocje, nie dając się im przytłoczyć. To tak, jakbyśmy z każdym wdechem otwierali drogę do spokoju, a z każdym wydechem uwalnialiśmy napięcia, które dźwigamy. Praktyka pranayamy przypomina nam, że oddychanie to nie tylko wdychanie i wydychanie powietrza z płuc. Jest sposobem na uzyskanie dostępu do energii życiowej, która przenika całą naszą istotę. Opanowanie tej techniki jest jak nauka gry na instrumencie.
Za każdym razem, gdy ćwiczymy, stajemy się bardziej biegli w tworzeniu wewnętrznej harmonii. A teraz wyobraź sobie, że u podstawy kręgosłupa znajduje się uśpiona energia niczym zwinięty wąż. To jest kundalini, potężna siła, która po przebudzeniu przemieszcza się przez kręgosłup, aktywując centra energetyczne zwane czakrami. Przebudzenie tej energii jest delikatnym i przemieniającym procesem, przynoszącym głębokie poczucie przejrzystości i wewnętrznego spokoju. Wiele osób praktykujących pranayamę regularnie zgłasza uczucie stopniowego przebudzenia tej energii, doświadczania większej intuicji, równowagi emocjonalnej i głębszego połączenia z celem życiowym. Na koniec porozmawiajmy o prostej, ale potężnej praktyce Nadi Shodhana, czyli naprzemiennym oddychaniu przez nos. Technika ta ma na celu oczyszczenie kanałów energetycznych, czyli nadis, które biegną przez ciało. Uważa się, że nasze lewe nozdrze jest kojarzone z bardziej introspekcyjnymi i spokojnymi cechami, podczas gdy prawe nozdrze jest powiązane z bardziej aktywnymi i ekspansywnymi energiami. Naprzemienne oddychanie tymi dwoma nozdrzami pomaga zrównoważyć te przeciwstawne siły, przynosząc poczucie wewnętrznej harmonii. Praktyka jest prosta. Po prostu zamknij jedno nozdrze i powoli wdychaj drugim, zmieniając strony po każdym cyklu. Ćwiczenie to, choć może wydawać się niewielkie, ma ogromny wpływ na układ nerwowy, sprzyjając relaksowi i jasności umysłu. Kiedy ćwiczymy, czujemy, że nasz umysł się uspokaja, a ciało relaksuje, pozwalając naszym myślom uporządkować się, a uwaga staje się bardziej skupiona. Praktyki te, wykonywane regularnie, oferują coś więcej niż chwilę relaksu. Zapewniają nowy sposób bycia obecnym w świecie. Każdy świadomy oddech jest zaproszeniem do ponownego połączenia się ze swoją esencją, do uwolnienia tego, co ci już nie służy i zrobienia miejsca na to, co naprawdę ważne. Teraz, gdy znamy praktyki pranayamy, przebudzenia kundalini i nadi shodhana, czas zastosować tę wiedzę w praktyce. Przeanalizujmy razem kierowane doświadczenie świadomego oddychania, pozwalając, aby te starożytne nauki ożyły w każdym z nas. Teraz, gdy zbadaliśmy korzenie i moc tych praktyk, czas spróbować świadomego oddychania w praktyce. Znajdź ciche miejsce, w którym możesz wygodnie usiąść. Może leżeć na podłodze, poduszce lub krześle, trzymając stopy mocno na podłodze. Ważne jest, aby kręgosłup był wyprostowany, a ramiona rozluźnione, aby oddech był swobodny.
Zacznijmy od prostego ćwiczenia Nadi Shodhana, czyli oddychania naprzemiennego. Praktyka ta znana jest ze swojej zdolności do oczyszczania i równoważenia wewnętrznych energii. Delikatnie zamknij oczy i skup uwagę na naturalnym rytmie oddechu, nie próbując go zmieniać. Poczuj powietrze wchodzące i wychodzące przez nozdrza. Zwróć uwagę na delikatny ruch klatki piersiowej lub brzucha, unoszący się i opadający z każdym oddechem. Teraz przyłóż prawą rękę do twarzy. Prawym kciukiem delikatnie zamknij prawe nozdrze i powoli wdychaj przez lewe nozdrze. Pozwól, aby powietrze przepływało płynnie i głęboko, wypełniając płuca. Następnie zamknij lewe nozdrze prawym palcem serdecznym, otwórz prawe nozdrze i powoli wydychaj, wypuszczając całe powietrze. Powtórz ten proces, zmieniając strony. Wdech prawym nozdrzem, zamknij kciukiem i wydech lewym nozdrzem. Kontynuuj w tym tempie przez kilka minut, skupiając się wyłącznie na oddechu. Podczas ćwiczeń poczuj, jak twoje ciało się rozluźnia, umysł zwalnia i zapanuje w tobie spokój. Oddychanie naprzemienne to prosty, ale skuteczny sposób na przywrócenie równowagi pomiędzy wewnętrznymi energiami, umożliwiając harmonijną pracę umysłu i ciała. Przyjrzyjmy się teraz praktyce pranayamy. Utrzymuj wygodną pozycję z wyprostowanym kręgosłupem. Mając wciąż zamknięte oczy, wdychaj głęboko przez nos, wypełniając płuca do maksymalnej pojemności. Podczas wydechu wydawaj cichy, brzęczący dźwięk, przypominający brzęczenie pszczoły. Poczuj, jak wibracje rezonują w twojej głowie, rozprzestrzeniając poczucie spokoju w całym ciele. Kontynuuj powtarzanie tego wzorca oddychania przez około 5 minut lub tak długo, jak jest to dla ciebie wygodne. Po zakończeniu pozwól sobie na naturalne oddychanie, czując, jak następują uspokajające efekty. Ta praktyka pranayamy uczy nas, jak ważne jest oddychanie z intencją, wysyłając do naszego ciała wiadomość, że jesteśmy gotowi uwolnić się od napięć, lęków i wszelkich oporów, które uniemożliwiają nam osiągnięcie naszych pragnień. Koncentrując się na oddechu, pozwól każdemu wydechowi zmyć wszelkie myśli i emocje, które nie służą twojemu dobremu samopoczuciu. Na koniec, dla tych, którzy mają ochotę zejść nieco głębiej, możemy zrobić krótką wizualizację energii kundalini. Wyobraź sobie tę energię jako węża owiniętego wokół podstawy twojego kręgosłupa. Kiedy robisz wdech, wizualizuj, jak powoli się budzi, przesuwa się w górę kręgosłupa i przechodzi przez każdy z twoich ośrodków energetycznych, czyli czakr. Kiedy ta energia wzrasta, poczuj przejrzystość i witalność przepływające przez całe twoje ciało. Podczas wydechu pozwól tej energii rozprzestrzenić się i wypełnić każdą komórkę twojej istoty. Praktyki te, jeśli są wykonywane regularnie, pomagają kultywować stan obecności i spokoju. Na koniec każdej sesji ważne jest, aby poświęcić chwilę, aby podziękować sobie za poświęcenie tego czasu dla własnego spokoju i dobrego samopoczucia. To praktyka życzliwości wobec siebie, mały gest miłości i troski. Z każdym świadomym oddechem nie tylko dotleniasz swoje ciało, ale także tworzysz przestrzeń dla równowagi i przejrzystości w swoim życiu. Teraz, gdy wypróbowałeś te praktyki, kontynuuj zgłębianie ich w swojej własnej podróży. Z czasem mogą stać się kotwicą w najbardziej pracowite dni i pomostem do chwil spokoju i introspekcji. Kiedy nauczymy się oddychać świadomie, robimy krok w kierunku bardziej spokojnego i zrównoważonego życia. Oddychanie staje się praktyką łączenia się ze sobą, pomagającą odnaleźć spokój nawet w najtrudniejszych chwilach. Wśród wszystkich tradycji zgłębiających moc oddychania istnieje praktyka zwana shamatha, która oznacza spokój lub bezruch. W buddyzmie shamatha służy do kultywowania stabilnego i spokojnego umysłu, a jej istota jest prosta. Utrzymywanie skupienia na pojedynczym przedmiocie, zwykle na oddechu. Pomyśl o umyśle jak o jeziorze. Kiedy jesteśmy pobudzeni lub rozproszeni, powierzchnia jeziora jest pełna zmarszczek, zniekształcających widok na to, co jest pod spodem. Praktyka szamaty pomaga nam wyciszyć te fale, tworząc przestrzeń przejrzystości, w której możemy widzieć wszystko wyraźniej i zgodnie z prawdą. Siedzenie spokojnie i obserwowanie oddechu to nie tylko ćwiczenie dyscypliny. Jest zaproszeniem do powrotu do chwili obecnej i odpuszczenia zmartwień, które ciągną nas w różnych kierunkach. W miarę praktyki możemy zauważyć, że umysł staje się mniej reaktywny, mniej podatny na niespokojne myśli i bardziej obecny w każdej chwili. Ten stan spokoju nie jest tylko tymczasowy. Jest to nawyk, który z biegiem czasu zakorzenia się głęboko i pozwala nam znaleźć spokój nawet pośród wyzwań życiowych. Starożytni mistrzowie uczą nas, że kiedy uspokajamy umysł, tworzymy przestrzeń dla wyłonienia się wewnętrznej mądrości. W chwilach ciszy i bezruchu możemy znaleźć odpowiedzi, których wzburzony umysł nie jest w stanie dostrzec. François de Sales, filozof z XVI wieku, zwykł mawiać, że w ciszy można dostrzec obecność boskości.
I rzeczywiście, kiedy umysł się wycisza, dostrzegamy głębsze połączenie z tym, co istotne, z tym, co jest w nas prawdziwe. Shamatha zaprasza nas do odpoczynku w chwili obecnej, bez walki z pojawiającymi się myślami. Zamiast tego zachęca się nas, abyśmy po prostu je obserwowali i pozwalali im odejść, jak liście spływające po strumieniu. Za każdym razem, gdy nasz umysł błądzi, delikatnie przywracamy go do oddechu, bez osądzania i pośpiechu. W miarę rozwijania tej praktyki zaczynamy kultywować wewnętrzną odporność. Zdajemy sobie sprawę, że prawdziwy pokój nie zależy od tego, co dzieje się wokół nas, ale od tego, jak reagujemy na wydarzenia. Ta świadomość daje nam poczucie zadowolenia, poczucie, że pomimo zewnętrznych okoliczności możemy znaleźć w sobie spokój i równowagę. Te praktyki oddechowe i medytacyjne są zaproszeniem do wewnętrznej podróży, gdzie każdy krok przybliża nas do głębszego zrozumienia naszego umysłu i serca. A ta podróż, jak wszystkie najpiękniejsze podróże, zaczyna się od świadomego oddychania. Podczas tej podróży widzieliśmy, jak coś tak prostego jak oddychanie może doprowadzić nas na ścieżkę wewnętrznej transformacji. Praktyki takie jak pranayama, przebudzenie kundalini, nadi shodhana i shamatha pokazują nam, że skupiając się na oddychaniu, możemy stworzyć w sobie przestrzeń spokoju i równowagi. Ta przestrzeń pozwala nam radzić sobie z wyzwaniami życia w bardziej spokojny i świadomy sposób. Oddychanie to dar, który jest zawsze z nami, potężne narzędzie do ponownego połączenia się z naszą esencją. Kiedy oddychamy świadomie, nie tylko dotleniamy nasze ciało, ale także odżywiamy nasz umysł i ducha. Z każdym wdechem kultywujemy stan obecności i przejrzystości. Z każdym wydechem uwalniamy to, czego nie potrzebujemy już dźwigać. Ta praktyka nie wymaga niczego więcej niż naszej uwagi i intencji, a płynące z niej korzyści mogą głęboko transformować. Pamiętaj, że świadome oddychanie jest zaproszeniem do obecności, do spowolnienia i ponownego połączenia się z tym, co najważniejsze. Z każdym oddechem tworzysz chwilę spokoju, okazję do lepszego poznania siebie i zmiany sposobu, w jaki żyjesz i odnosisz się do otaczającego cię świata. Teraz masz przewodnik, jak odkrywać te chwile połączenia i spokoju. Pozwól sobie na kontynuację tej podróży, szanując własne tempo i traktując każdy etap jako część swojego rozwoju. Świadome oddychanie to coś więcej niż technika. To sposób, aby żyć bardziej świadomie, być bardziej zgodnym ze swoją prawdziwą naturą i pełniej doświadczać życia.
Jeśli czujesz inspirację tą podróżą, rozważ dalsze zgłębianie tych praktyk i zastosowanie ich w swoim codziennym życiu. Każdy świadomy oddech jest krokiem w kierunku równowagi i przejrzystości. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej lub podzielić się swoimi doświadczeniami, nie wahaj się dołączyć do tej społeczności. Subskrybuj kanał i kontynuuj z nami podróż pełną odkryć i transformacji. Pamiętaj, oddychanie jest Twoim stałym towarzyszem, a droga do bardziej spokojnego i połączonego życia zaczyna się od prostego aktu oddychania z intencją. Dziękuję i do zobaczenia w następnym filmie.